Mówisz to wszystkim. Zwykle wolę wyższych. Sorry, mam chłopaka. Już nie taki macho. Całe starania, bycie cool, wszystko wyparowuje. Właśnie oblałeś shit test. Jeśli w głowie nie pojawiły ci się odpowiedzi, o których powiem w filmie, to prawdopodobnie u tej dziewczyny jesteś spalony. Zaczynasz się tłumaczyć, bełkoczesz, pocą ci się dłonie, a kolana stają się wiotkie. Z atrakcyjnego gościa zamieniasz się w zakompleksionego chłopczyka. Twój wizerunek upada. Dziś ja, Księciunio, autor krótkich i wartościowych filmów, które pomagają ci być super, powiem ci, czym właściwie są shit testy, dlaczego dziewczyny je stosują i jak na nie reagować. Wszystko na konkretnych przykładach i z gotowymi odpowiedziami. Jeśli jesteś zainteresowany, zostaw suba, lajka i zaczynajmy! Shit test to zachowanie dziewczyny lub twoje, sprawdzające charakter i pewność siebie. Serio jesteś takim kozakiem, za jakiego się podajesz? Naprawdę jesteś dobry, czy tylko udajesz? Bajerować możesz do woli, ale bajerować może każdy. Dziewczyna, żeby mieć pewność, że jesteś tym, za kogo się podajesz, będzie cię sprawdzać. Raz poprosi cię o przysługę, pytając, czy zaczekasz na nią, jak pójdzie pogadać z koleżankami, a drugi raz wprost będzie się z tobą droczyć.
Robisz to chyba pierwszy raz.
To wszystko ma na celu zdjąć maskę, którą próbujesz jej pokazać i odkryć prawdziwego ciebie. Dobra informacja jest taka, że jeśli dziewczyna cię testuje, to oznacza, że jest tobą zainteresowana. Może nie ma jeszcze stu procent pewności i chce się utwierdzić. Potrzebuje dodatkowych informacji. Tak, ten jest dobry, nie, ten tylko udaje dobrego. Prawda jest taka, że jeśli będziesz pewny siebie, to shit testy nie będą dla ciebie problemem. Jak na nie zareagować? Nie panikuj, nie zaczynaj się tłumaczyć i wycofywać ze swojego stanowiska. Po pierwsze, możesz zignorować test. Nie wszystkie stwierdzenia wymagają reakcji i odpowiedzi. Jeśli jest to głupota, wtrącenie, śmiało możesz je zignorować. Przykład. Opowiadasz historię, jak pojechaliście z kumplami na wakacje. Tuż przed wyjazdem jeden z nich się wykruszył. No i wiesz, torby spakowane, hotel wynajęty, prywatny samolot podstawiony na lotnisku i nagle Maciek pisze, że on nie da rady, bo coś mu wypadło. No trudno, to jedziemy w piątkę. Chaos, wiesz jak jest. Nie musisz się tłumaczyć. Niektóre wrzutki można zignorować. Numer dwa. Często test jest na tyle bezpośredni, że nie unikniesz odpowiedzi. Co wtedy? Ironizuj, wyolbrzymiaj. Wszystko z lekkim uśmiechem na twarzy.
Ile ty w ogóle masz lat?
czterdzieści siedem. Szczęśliwi czasu nie liczą. To jest mega dobra odpowiedź. Obie są zabawne, ale ta ma pozytywny wydźwięk. Nie jesteś starym pierdem. Jesteś szczęśliwy. Pewnie masz ku temu powody. Pewnie masz fajne życie. Pewnie warto być jego częścią. Dodatkowym plusem jest to, że nie daje prawdziwej odpowiedzi. Utrzymuje ją w niepewności i zaciekawieniu. Później możesz jej powiedzieć prawdę. Jednak w większości przypadków twój wiek nie ma znaczenia. To był test. Jeśli chcesz film o tym, jak poderwać milfa, zostaw lajka i komentarz. Numer trzy. Testuj dziewczynę, z którą rozmawiasz. Weźmy na przykład słynne sorry, mam chłopaka. Często to wymówka i kłamstwo.
Sorry, mam chłopaka.
Hmm, Nie sądzę. Kochasz go? W tym momencie bez problemu wyczujesz, czy faktycznie ma chłopaka, czy to był tylko test, a ty wyszedłeś na najbardziej pewnego siebie gościa w mieście. Numer cztery. W shit testach tak naprawdę drugorzędne znaczenie ma to, co powiesz. Najważniejsze jest to, żeby nie spanikować, ale pokazać, że jesteś taki, za jakiego się podajesz. Nie zawsze będziesz miał błyskotliwą ripostę, ale ważne, żebyś zachował pewność siebie i trzymał poziom, a nie wyszedł na leszcza. Numer pięć. Za chwilę zdradzę ci jeszcze jeden sposób. Ale zanim ci o nim powiem, zostaw lajka, suba z dzwoneczkiem, dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów. W komentarzu napisz, z jakim shit testem ty masz problem, a wspólnie znajdziemy jakieś rozwiązanie. Z shit testu możesz wyjść z humorem lub obrócić to, co powiedziała, do góry nogami. A tak odbierz jak komplement.
Stać cię, żeby kupić mi drinka?
Może starczy mi nawet na dwa. Z takim arsenałem na pewno sobie poradzisz. W razie potrzeby obejrzyj film jeszcze raz i utrwal sobie odpowiedzi. Księciunio się ulatnia, ciao!